Hejka, i dzisiaj ja akurat się maluję, nagramy taki filmik, że ja się maluję, co nie, taki mój codzienny makijaż, co teraz jest akurat popularny na YouTubie pośród polskich youtuberek i też może u zagranicznych, nie wiem, nie oglądam zagranicznego YouTube'a. No i tak, ja nałożyłam na swoją twarz podkład. Teraz wyczesuję brwi, żeby one nie były takie, jakby to powiedzieć, upaćkane tym podkładem, co mi się czasami zdarza. No. Albo fluidem. No, akurat dzisiaj mam taki fluid. Zakupiłam go w Hebe za 11 zł on był. No, dobra. To teraz jak ja już nałożyłam ten swój fluid, tak, to teraz przejdę do powiek, o, po prostu tak, powieki, jakiś taki jasny. Kurza mać, nie zabrałam żadnej maskary. Ja pierniczę, no. No nic. Ale na początku skupię się moimi powiekami, żeby je pomalować tak na jasno. Tak, żeby to nie wyglądało tak, że ja akurat tutaj ciemna skóra, co nie, i ciemny też makijaż, bo nie o to chodzi w makijażu. No. Ja czasami też wam powiem, że ja akurat nie nakładam po prostu maskary na rzęsy, jak mi się spieszy, no tak. Nie ma to jak spieszenie się, co nie, ale trzeba jeszcze makijaż wykonać, a co? No dobra. Czyli tak, powieki mam już pomalowane, to teraz trzeba zrobić cięcie i pójść po jakąś maskarę. No bo kurczę, no zapomniała się, no. Ajajajajajajajaj. No. I teraz to ja akurat mam maskarę.
Zobaczę, czy jej coś tam jest. Wziąłem pierwszą lepszą, ale to tam no nic. I ja jeszcze akurat wzięłam ten sypki puder, że jak akurat może na przykład za dużo nałożyłam tego fluidu, żeby nie wyglądać właśnie jak te takie polskie Karyny. No. No i tak to jest. Także teraz akurat wlatują rzęsy. No. I jeszcze akurat mam błyszczyk do ust. No. Dobra, teraz będzie druga rzęsa. I co tam jeszcze mogę wam powiedzieć? No, że jest chyba git z tym makijażem. Tak jak patrzę. No, tylko szkoda, że akurat jest taka pogoda do 4 liter i pewnie będę musiała włączyć lampkę. Nie tą lampkę. No. Może tak coś będzie widać? Myślę, że tak. No. A jak nie, to zaprezentuję się wam lepiej na kanapie.
No tak. Malowanie drugiej rzęsy. Nie ma to jak malowanie drugiej rzęsy, jeszcze gadanie, tutaj jeszcze coś tam, coś tam. No i u mnie jest akurat, powiem wam, 11:23. O tej godzinie to nagrywam. No i też jeszcze wam powiem tak z dobrej wiadomości, że ja już akurat wyzdrowiałam. <clears throat> Pomału wyzdrowiałam. Może jeszcze akurat jest ten taki akurat kaszel, co ja wam opowiadałam ostatnio, ale no już dobrze jest niż akurat wcześniej. No. No i tak to jest. Dobra. Dobra, ja już rzęs akurat nie będę tykać. No. To teraz może przejdę do tego sypkiego pudru, żeby, no wiecie, że jak się za dużo nałoży podkładu, żeby to jakoś tak rozjaśnić. Akurat w tym przypadku to jest u mnie fluid. O kurde, poćkałam ten, jak to się nazywa, stół nim, ale to nic. No właśnie, tak żeby rozjaśnić, tak jak mówię, jak się nabrałam za dużo tego podkładu albo fluidu. No to jak takie nagrywanie, kurczę, i wzdychanie, jak coś ci nie wyjdzie. No ale ja akurat nie będę robiła tych takich, jak to się nazywa, złych scenariuszy. No, trudny polski, tak. No i nie wiem, co jeszcze wam powiedzieć. No i No i tak. Dobra. No policzki trochę na szyję. Tutaj jeszcze trochę tak na czoło. No i tak jak widzieliście, to ja akurat nie robię tych kresek, bo powiem wam, że ostatnio jak ja nie robię tych kresek, to zapomniałam, jak się robi kreski. Dobra, teraz usta tak, takim błyszczykiem. O, to jest taki fajny błyszczyk. To jest fajne, że nie widać, ale no. No cóż. Aha. No, no. No chyba jeszcze raz będę... Kurczę, się trochę wyjechało. No coś akurat nie widać tutaj rzęs. Ja nie wiem, no. Jakieś te takie jakieś za krótkie te rzęsy się namalowało. Mhm. Kur... Mhm. No i też ja wam powiem, że ja akurat też mieszkam w takiej nietypowej dzielnicy Chełma, co akurat Że ludzie w jednorodzinnych tam domkach, co jest akurat Biedronka, to oni posiadają kury, kaczki, czekajcie, gęsi, no nieważne. Ale jakbyście słyszeli akurat pianie koguta, to ja akurat nie mam włączonego telewizora, tylko akurat, no tak, niezłe powtarzanie się akurat, to pianie koguta było słychać na dworze. No. Ja tak się właśnie śmieję zawsze, że u mnie to jakoś tak dziwnie jest z tym, że te koguty, o kurczę, że te koguty pieją. Na przykład szósta rano jest, a one już pieją, albo o 5 rano. Najbardziej w wakacje to słychać, bo ma się otwarte okno. No. A tak jak nie ma się otwartego okna, no to wiecie, tak bardzo nie słychać. No dobra, i teraz jeszcze pokażę wam, jak to wyszło ogólnie. Wyszło to jakoś tak, mogę wam powiedzieć, git. Albo idę wam pod takie światło, może bardziej takie dzienne. No i to... Sorry. I to prezentuje się ogólnie o tak. No jak widzicie, brwi to ja nie maluję żadną kredką czy tam takim mydłem. To jest do brwi. Ale fajnie to wyszło. Szyję też akurat dziewczyny malujcie, jak wykonujecie makijaż. Rzęsy to jak rzęsy wyszły jakoś. Tutaj tego nie widać, tego jasnego cienia na oczach. Niestety, tak to jest. No. Ale jestem zadowolona. No i to było na tyle, więc pa.